Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Donald Tusk się nie chwali, więc ja poinformuję, że 11 grudnia rząd Donalda Tuska podczas uzgodnień trzech najbliższych prezydencji Unii Europejskiej stwierdził, że będzie pracował w ramach tej swojej, naszej prezydencji nad wdrożeniem paktu migracyjnego oraz szybką implementacją Zielonego Ładu. Będzie pracował nad tym, żebyśmy olbrzymim kosztem do 2050 roku osiągnęli neutralność klimatyczną. Będzie pracował nad tym, żeby przenosić do Polski nielegalnych imigrantów z całej Europy. Rząd Donalda Tuska będzie przenosił dobrze płatne miejsca pracy dla inżynierów prosto do Azji i w zamian za to będzie przenosił do Europy inżynierów prosto z Afryki. To nie ma żadnego sensu. Będziecie pracować nad zwiększaniem kosztów życia, nad zmniejszeniem konkurencyjności naszego przemysłu. W Polsce Donald Tusk mówi, że będzie sprzeciwiał się Zielonemu Ładowi, że to jest szkodliwe dla przemysłu, a gdy tylko wyjedzie za Odrę, od razu realizuje interesy Brukseli. W życiu są pewne tylko trzy rzeczy: śmierć, podatki i to, że Platforma oszuka swoich wyborców.
Wysoka Izbo, ja także prosiłbym o przerwę, żeby pan premier raczył stawić się w Sejmie i wytłumaczyć, co się dzieje na polsko-niemieckiej granicy. Bo zaczął się kolejny rok, a nasi obywatele są tam traktowani, jakbyśmy byli Europejczykami drugiej kategorii. Pan premier ostatnio w paru sprawach zmieniał diametralnie zdanie, więc czasem trudno za tym nadążyć, ale mam nadzieję, że pan premier nadal popiera integrację europejską. Ja w każdym razie wierzę w Unię, ale Unia musi opierać się na równych zasadach dla wszystkich. I nie może być kraju, w którym wolno te zasady łamać, a Republika Federalna dzisiaj niestety robi sobie żarty z Schengen. Wróciły szlabany, są kolejki na granicy, a przyczyna jest bardzo prosta. Słabnący niemiecki rząd potrzebował teatrzyku na potrzeby wewnętrznej kampanii wyborczej. To tak swoją drogą, proszę państwa, ku pamięci tych, którzy chcą małpować skrajną prawicę. W niczym im to nie pomogło. Drodzy państwo, jesteśmy poważnym krajem, objęliśmy prezydencję w Unii Europejskiej, więc szanujmy się. Ludzie, którzy mieszkają przy granicy, oczekują, że rząd podejmie w ich obronie realne, a nie pozorowane działania. Skoro potrafiliśmy dać psztyczka Węgrom, to pokażmy, że umiemy stanąć w obronie naszych obywateli, kiedy Berlin nie traktuje ich w porządku i naprawdę dość już tchórzenia w tej sprawie.
Dziękuję. Dziękuję.
Mam pytanie, co zamierzacie zrobić w temacie umowy z krajami Mercosur? Czy uda wam się zbudować mniejszość blokującą? Czy w ogóle podejmiecie do tego próby? Kolejna rzecz, co z paktem migracyjnym, szczególnie w obliczu wyzwań dotyczących bezpieczeństwa zarówno naszych obywateli, ale także obywateli Unii Europejskiej. Czują się oni coraz bardziej zagrożeni w obliczu tych wszystkich zamachów, które się odbywają.
Proszę też wytłumaczyć, jak przyjęcie Ukrainy do Unii Europejskiej miałoby być korzystne dla polskich rolników, dla polskiej gospodarki. Przedsmak tego widzieliśmy już podczas zalewu żywności technicznej zza wschodniej granicy. No i ostatni temat, jak wprowadzanie tej szaleńczej polityki klimatycznej miałoby się przyczynić do wzrostu konkurencyjności gospodarki unijnej, jak i polskiej gospodarki. Też widzimy statystyki pokazujące to, że ta konkurencyjność względem świata po prostu się obniża.